Pornhub nie, Adrian pika. Dobry wieczór, drogie dzieci. Tu Piotr Kuldanek, czyli Cooldan. Ze mną jest Kazz
Cześć.
i Grzegorz Wojewoda, czyli Prez.
Cześć.
I witam was w kolejnej dobranocce. Dzisiaj Prez zagra w Skyshine's Bedlam REDUX, a my posłuchamy i pooglądamy, jak nam o tej grze pięknie opowie. Prezie, co to jest za gra?
Bedlam jest to połączenie paru różnych gier. Jest to oczywiście rogalik, jakby ktoś się pytał. Mi się najbardziej z, z, nasuwają skojarzenia z...
O. Tak byłem napalony na tę grę, kurde.
Dokładnie, wiedziałem, dlatego specjalnie chciałem, żebyś z nami nagrywał. To jest połączenie trochę Banner Saga z Faster Than Light i z X COMem. Dlatego, że jest to rogalik.
I jak widać na okładce są wielkie karoluchy.
Tak.
Wygląda ładnie, no, ta okładka. Zobaczymy, co dalej.
Bardzo ładna okładka, bardzo ładna rysowana grafika, całkiem fajnie to wszystko wygląda. A gra się w to tak, że przemierzamy przez pustynię rodem z, z Mad Maxa i, lub Fallouta i musimy dowieść pasażerów naszego ogromnego, opancerzonego pojazdu, który przypomina trochę pojazd z Homeworld Deserts of Kharak. Musimy ich zawieźć na drugi koniec mapy. Zaczniemy od kampanii, jest jeszcze tryb arcade, który doszedł w wersji Redux, ale ten tryb nas nie obchodzi. Wersja Redux to również usprawnienie mechaniki gry, przede wszystkim nowy system walki turowej i teraz możemy sobie wybrać pomiędzy jednym a drugim systemem walki turowej. Na początku wybieramy sobie pojazd. Ja w tej chwili mam pojazd jeden, dlatego że mało grałem. I wy, czyli mamy taki sam system jak w F T L-u. I mamy też swoją drużynę żołnierzy, która będzie bronić naszych pasażerów. Wybieramy sobie...
A te pojazdy odblokowujesz sobie tak samo jak w F T L-u właśnie, że tam walcząc yy, inaczej. Pojazdy odblokowujesz robiąc różne rzeczy w grze, tak? To nie jest tak, że nie wiem, zbierasz punkciki i potem sobie coś kupujesz.
Tak jest. Tak jest. To wszystko się odblokowuje.
Ale w ogóle muszę przyznać, że ta grafika świetnie wygląda tak komiksowo, bardzo komiksowo i to mi odpowiada.
Centuries from now, long after the barren age has passed, civilization prevails in the overcrowded metropolis of Byzantine.
Mm.
Generalnie rzecz biorąc jest intro, ale nie będziemy go oglądać jak zwykle, bo to by trochę
Technological marvel held prisoner.
Mhm.
trwało.
Intra są dla lamusów.
Tak, poza tym to... W...
A intro opowiada o tym, że co? To opowiedz nam, o czym opowiada intro, zamiast będziemy go oglądać. O.
Intro opowiada o tym, że jest post-apo i y, była, był wielki wybuch albo inne gówno i teraz jest źle, bo cywilizacja upadła i wszyscy mamy przesrane.
Wygl-
No, plus minus.
Tak.
No oczywiście teraz tak jak w, w The Banner Saga jest bardzo dużo tekstu, który czytamy. Podejmujemy w trakcie gry decyzje, które potem mogą się odbić na, na dalszej historii. Chociaż nie jest to tak rozbudowane fabularnie jak Banner Saga, to jednak fajnie się te wszystkie wydarzenia czyta, fajnie się czyta te różne zdarzenia, które nas spotykają losowo w trakcie rozgrywki. I, i, i ogólnie ma to całkiem niezły klimat. Możemy tam dowiedzieć się, jakie mamy objectives, ale to jest zawsze ten sam, więc jedziemy z koksem.
Dowiadujemy się z, z rysunków i, i, i tekstu, co się dzieje w danym momencie. Wyjeżdżamy na pustynię. Zaczyna się, y, zaczyna się y, taki tutorial, który opisuje wszystko, co, gdzie jest na mapie, gdzie jesteśmy, gdzie jedziemy, bla, bla, bla. Tutoriale będziemy przełączać. Generalnie rzecz biorąc, nasz pojazd zaczyna w Byzantium e, i musimy dojechać do Aztec City. Ale żeby do Aztec City się dostać, musimy zebrać pięć ważnych przedmiotów, które y, są rozlokowane na mapie. Bez tych przedmiotów e, nie wjedziemy do miasta.
To wygląda jak jakaś planszówka generalnie, nie?
Mhm.
Tak, generalnie rzecz biorąc mamy...
Ale ten, ale to jest zaraz, ty mówisz, że to jest misja ta konkretna, czy to jest całe, całe założenie gry, żeby dotrzeć do tego Aztec City?
To jest całe założenie gry. To jest całe założenie gry. Musimy do, dostać się do Aztec City i pokonać głównego wroga, który rządzi Aztec City.
Aha.
E, żeby to zrobić, musimy zdobyć te przedmioty. Żeby te przedmioty zdobyć, musimy mieć paliwo, moc do wykonywania specjalnych ciosów i jedzenie, żeby nasi pasażerowie nie pomarli. W tej chwili mamy półtora tysiąca ludzi na pokładzie i wyruszamy.
Każde post-apo to jest po prostu o benzynę, no.
Hmm.
Dokładnie,
Ciekawe, czy
No a czego,
dokładnie.
kiedyś <laughs> tego No nie wiem.
czego się spodziewasz, żeby o czym było? O kole?
No nie, no, wiesz.
Nie, no nie każde. W tym, w, w Zombieland problemem były te, tam go, typ polował, żeby Twinkies zjeść.
Zombieland? Co to jest w ogóle?
Nie kojarzysz taki film, tam ten, zabijają, zabijają Billa Murraya. No film o zombiakach.
<laughs> Dokładnie.
Nie, nie.
Komedia.
No, w każdym razie, w każdym razie w trakcie, w trakcie poruszania się pojazdem dostajemy losowe informacje na temat tego, że na przykład rozjechaliśmy stwory, które szły po pustyni i zagradzały nam drogę, albo zatrzymaliśmy się gdzieś i przez przypadek znaleźliśmy w ogóle sto trzydzieści pięć sztuk mięsa.
Nie, nie, to nie oglądałem chyba.
Co jest ciekawe, to mięso może się okazać za chwilę zepsute i wtedy się okaże, że część naszych pasażerów dostała infekcji, która mutują w takie grzyby, powiedzmy jak w The Last of Us. To oczywiście wszystko jest napisane.
Super.
O Boże, to może paliwem ich nakarm, to wiesz, to może...
To wszystko jest napisane, tego, tego nie oglądamy, tylko czytamy. I na przykład wtedy musimy podjąć decyzję, czy tych pasażerów zostawiamy, izolujemy, czy ich zabijamy, czy na przykład wysadzamy ich na pustyni i zostawiamy im resztę tego zainfekowanego mięsa. Więc to są fajne
Czyli to jest
My, my mamy już pomysł z
rzeczy.
totalnie jak w F T L-u, nie?
Cooldanem.
To jest
To jest, taki, to
Ale Cooldan...
w tym, w, w The Banner Saga.
jest F T L i Banner Saga. Dokładnie. I mamy zwykłe punkty na mapie.
A zjeść ich można press?
Słucham?
To nie Tarzis, to nie Tarzis, żeby jeść współpasażerów.
Czy zjeść ich można... Czy, czy można ich zjeść?
Dokładnie, chociaż nie wiem, bo to jest, te, te zdarzenia losowe są bardzo liczne i nie widziałem jeszcze wszystkich. No nie ma szans, żeby wszystkie zobaczyć po paru, po paru godzinach grania. W każdym razie mamy punkty na mapie zwykłe, po których podróżujemy i wtedy widzimy, ile dni to zajmie, ile jedzenia nam zejdzie, ile benzyny, ale mamy też punkty z wykrzyknikami. Punkty z wykrzyknikami to są losowe zdarzenia i te nas bardziej interesują, bo możemy zawsze coś zdobyć, ale możemy też trafić na wrogów. No i tam jedziemy sobie i dowiadujemy się o tym.
Ładnie na mapie są opisane jako side missions.
Ja na razie widzę samą mapę i... Dawaj press, jedziemy z koksem, bo po prostu na razie to...
Znaleźliśmy stare, porzucone samochody
No.
i teraz okazuje się, że Te samochody tu stoją, bo kiedyś był tutaj Walmart czy in, inna Biedronka.
Znowu napisy.
Pytanie brzmi, opuszczamy to miejsce, czy próbujemy dostać się do środka? Próbujemy dostać się do środka.
No to wiadomo, to w ogóle co za pytanie, no <laughs> come on.
No, to... Tak natura działa.
Okazuje się, że nikt nas nie zaatakował.
Dawaj Prez.
Trafiamy,
Poznańskie klimaty.
<laughs> Dawaj Prez, pokaż co potrafisz.
trafiamy na jakieś przydatne przedmioty i nagle okazuje się, że trafiamy na jakiegoś tajemniczego pana, który w tym supermarkecie sobie siedział. I
To wygląda na razie mi Prez na ten, na visual novel, bo cały czas <laughs> czytam, oglądam.
to trochę jest visual novel, tak, to trochę jest visual novel, tak, tak, to jest bardzo, mówiłem, to jest Banner Saga yy, w dużej części, naprawdę. O, ktoś nas zaatakował.
Pra- Ka- Kaz, a ty w ogóle grałeś w, w Banner Saga?
Nie.
Czekasz, aż na konsoli wyjdzie.
Ale widziałem. Widziałem, jest na konsoli przecież.
Już wyszła? Ja się zgubiłem.
No, na P S cztery wyszła, wydaje mi się.
Aha, faktycznie wyszła, dawno temu.
Wyszła.
Mamy cztery rodzaje, cztery rodzaje żołnierzy, których kontrolujemy.
Czy, bo dwójka to jakoś niedługo wyjdzie.
Są snajperzy, są pistoleciarze, są shotgunarze i jeszcze ostatnia grupa, która ma tarczę i walczy wręcz. Każdy z nich inaczej się porusza, ma inny zasięg strzelania. Są też potem jednostki specjalne, które poznajemy w trakcie gry i te jednostki specjalne mogą do naszych, do naszego czołgu dołączyć. To są bardzo fajne rzeczy też, bo naprawdę różne ciekawe postaci możemy spotkać.
I
A powiedz mi,
No,
imiona mają do dupy.
bo to jest ty któryś raz z kolei grasz, nie?
tak.
I za każdym razem y, zawalacie tutorialami gra, czy to tak...
Tak, ten początek jest, jest zawsze z tutorialem, no niestety. Ale te tutoriale szybko się bardzo kończą. Mamy tutaj właśnie heksy, po których się poruszamy, widzimy, ile postać może przebiec punktów. Bardzo ważne jest to, że mamy dwa, dwa punkty ruchu. Jeżeli nie będziemy się ruszali i będziemy strzelać z miejsca tam, gdzie stoimy, to zużyjemy oba punkty naraz, ale przeciwnik otrzyma sto procent obrażeń. Jeżeli się ruszymy kawałek, na przykład żeby w ogóle móc przycelować w przeciwnika, to nasz strzał, który potem oddamy, zada tylko sześćdziesiąt procent obrażeń przeciwnikowi. No na początku wiadomo, żmudne chodzenie to nie jest taki system turowy rozbudowany jak w X COMie czy w Wasteland dwa, ale
Hmm.
Nie no, to jest dokładnie jak w Banner Saga, no ta gra nawet wygląda podobnie.
całkiem dokładnie, ca- całkiem się sprawdza. Teraz
Oni, oni ją sprzedawali Banner Saga w postapo i to właściwie <laughs> ciężko powiedzieć, żeby było inaczej. A to, no właśnie, bo ten system walki oprócz tego, że masz gościa, który ma różne klasy, to tam są jakieś, nie wiem, specjalne umiejętności albo jakieś shieldy, coś, bo tam typ, do którego...
na dole w...
Ale dałeś się, Prez.
No, no.
na dole na pasku widzisz, że masz y, energię, którą używasz właśnie do specjalnych zdolności. Możesz zrzucić kapsułę z, y, trującą, możesz zrzucić atomówkę, możesz y, z, z, się uleczyć y, siebie i drużynę i możesz użyć shielda. Więc generalnie rzecz biorąc y, są specjalne zdolności, ale to są zdolności, że tak powiem, całej drużyny, a, a nie poszczególnych bohaterów.
Potem pojawiają się specjalne jednostki, które mają różne, różniste mm, ataki, ale to są jednostki specjalne, nie? Więc jakby mają to do siebie, że, że są inne niż zwykli żołnierze.
To podbieganie do kolesia po prostu i walenie mu prosto w mordę z shotguna, wiesz, to jest boskie.
Jeszcze powinieneś nie trafić, nie?
Tak, <laughs> jeszcze powinna być procentowa szansa na trafienie bądź nie.
To w X COMie chyba tak było ostatnio.
No i niestety, niestety straciłem jednego ziomeczka, ale tutaj się często traci ludzi, zwłaszcza jak się gra tak trochę po łebkach jak ja teraz. Jak widzieliście, na stałe.
Ale oni umierają na, na stałe, czy jak?
Oni umierają na stałe i też masz określoną liczbę żołnierzy. Jeżeli stracisz wszystkich żołnierzy, to jesteś właściwie bezbronny, dlatego ważne jest, żeby dołączali do ciebie kolejni. No, walka wygrana, jedziemy dalej.
To trochę z dupy, jak straciłeś wszystkich żołnierzy i trafiasz na walkę potem.
Trafiliśmy teraz z kolei na Rogue A I. Tu jest bardzo dużo robotów też na tym świecie, które są jeszcze z pozostałości wojny ludzi z robotami. I dużo z tych robotów ma jeszcze protokoły walki, więc trzeba im na przykład wytłumaczyć, że wojna się skończyła i oni wtedy mogą do nas dołączyć, albo możemy im tego nie wytłumaczyć i wtedy te roboty nas zaatakują, nie? No i na przykład czasami możesz rozmawiać, robot specjalny, który nazywał się jakoś tak śmiesznie, że w sumie jego imię brzmiało Elvis i zresztą miał fryzurę jak Elvis, bardzo fajny robocik.
A z czego wynika to, czy ci się uda, czy nie? Tam, nie wiem, są jakieś punkciki, czy...
On, on z kolei, ten, ten robocik, słuchajcie, był losową postacią spotkaną na mapie i z nim dało się porozmawiać i on dołączył do mnie do drużyny, ale teraz trafiłem na roboty zwykłe, które są po prostu zwykłym rodzajem przeciwnika, no i niestety z nimi już nie pogadasz, je trzeba rozwalić.
Smuteczek.
Smuteczek, tak. Nikt nie lubi strzelać do robotów, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. No i bardzo ważne są te specjalne zdolności.
Nikt nie lubi strzelać do robotów. Powiem ci, że chłopaki z Terminatora by się z tobą nie zgodzili.
No.
<laughs> Jest na to duża szansa. Wa- warto użyć zdolności specjalnych na początku rundy, dlatego że jak zrzucisz atomówkę na przykład, jak będą blisko siebie przeciwnicy, to jesteś w stanie praktycznie cały oddział wykosić e, jednym atakiem. W tej chwili ni- niestety nie, nie, nie mam możliwości, żeby to zrobić, więc będę musiał z nimi walczyć.
Ale tak, kurczę, powiem szczerze, że bardziej mi się to podobało na screenach niż w ruchu. Nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że to po pewnym czasie się strasznie nudzi, bo masz małą, zamkniętą planszę.
No jak roguelike'i.
To...
Znaczy, no, ale z
Słuchaj, no to jest, to jest, to
No
drugiej strony, słuchaj, no tu masz
jest
dobra, ale co w tym jest
kampanię, tak?
czysty, wiesz...
takiego rogalikowego?
Niby taką.
No bo jest niby kampania, jest fabuła, a mówisz, że to jest rogalik, czyli te plansze po prostu inaczej rozstawieni przy...
No ale to masz fabułę taką, jak miałeś w F T L-u. Też miałeś dolecieć do końca bazy swojej, żeby było fajnie i to nie była fabuła. Po drodze działy się różne zdarzenia.
I tyle.
No właśnie, no i tu też masz pojechać, zabrać przedmioty i tyle.
Aha, no, no, no. I tak są, a walki są losowe.
Tak, tak, to, to jest taki rodzaj gry.
No.
Słuchajcie, zrzucimy atomówkę, no tak, jest tylko jeden przeciwnik, ale
Na zakończenie.
Tak.
fajnie wygląda tak.
Na jednego.
Generalnie rzecz biorąc, ta gra oczywiście później się robi bardziej skomplikowana, pojawia się więcej rodzajów przeciwników, kończy nam się jedzenie, paliwo, musimy uważać na te zasoby, tracimy też cywili, których transportujemy, a walki o te pięć punktów specjalnych, znaczy te pięć przedmiotów specjalnych, które potrzebujemy do przejścia gry, są zawsze z przeciwnikami specjalnymi, czyli pojawiają się tacy bossowie, którzy też mogą do nas dołączyć, jeżeli ich pokonamy i oni przeżyją na przykład, więc ogólnie to jest bardzo fajne, jest cała masa ciekawych zdarzeń losowych, fajnie to się czyta. Jeżeli podobało wam się Banner Saga, to generalnie rzecz biorąc, to wam też się spodoba. Plus F T L. Kochali, wiem, że wiele ludzi kochało F T L-a, tutaj jest bardzo dużo F T L-a. Ja osobiście tą grę polecam po, po tym, jak dostała darmowy update do wersji Redux i system y, walki turowej został usprawniony, naprawdę fajnie się w to gra. I na dobranoc, kochane dzieci, specjalnie dla was atomóweczka.
Ale fajna taka atomówka, nie? Że wiesz, że masz, nie wiem, metr na metr.
To mówka na dobranoc.
No, atomówka na dobranoc. Ale nie wiesz, że atomówka masz taki wąski zasięg. Proszę cię. O.
No tak, wiesz, taki, taki pocisk taktyczny, bardzo wyjątkowy.
Tak, pocisk atomowy.
W zasadzie tam to, co, to, co kochani, umyłaś ząbki? Tak, no dobra, no to odpalam atomóweczkę. <laughs> No dobrze, słuchajcie, widzieliście, jak wygląda, yy, o mój Boże, Bedlam, co tam, jak to
Skyshine's
Nie no, mo-
było?
Bedlam Redux.
Bo w ogóle Sunshine to jest chyba nazwa tego dewelopera, nie?
moim zdaniem jednak czołgi były bardziej fascynujące.
Tak, to jest nazwa dewelopera, dlatego to jest nazwa dewelopera, dlatego że w tym samym czasie powstały dwie gry o nazwie Bedlam, druga gra jest F P S-em i po prostu deweloper postanowił rozróżnić swoją grę, dając z przodu nazwę firmy, która ją stworzyła.
No dobrze, widzieliście, jak wygląda Skyshine's Bedlam REDUX, czyli F T L wymieszany z Banner Sagą w różnych proporcjach. Prez na koniec rzucił na atomówkę. Zapraszamy tam do tych wszystkich różnych dziwnych rzeczy, które zawsze <laughs> robicie. Komentujcie, lajkujcie, cokolwiek jeszcze. I dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc!